Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku. Na początku chcę Was przeprosić, jeśli byście słyszeli jakieś niezidentyfikowane głosy, które się wkradają w ten oto mikrofon, to wiedzcie, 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 że pochodzą one stamtąd. Źródłem te, tychże jest telewizor mojej sąsiadki, u której, uwaga, to jest bardzo ważne, nastąpił coming out swego rodzaju, ponieważ niegdyś owa sąsiadka słuchała Radia Maryja, teraz katuje mnie T V N-em. To taka ciekawostka, jak to się ludzie zmieniają. Ale przechodząc do tematu, bo spotkaliśmy się tutaj w konkretnej sprawie, chcę się z wami dziś podzielić moim świadectwem, w jaki sposób Maryja przyprowadziła mnie do Słowa Bożego. To znaczy, jak dzięki rozwijaniu duchowości maryjnej zacząłem codziennie czytać Pismo Święte. Tak krótko, jako wprowadzenie, zapraszam Was serdecznie na ten oto odcinek na naszym wspólnym kanale Moc w Słabości. Maryja jest matką Słowa Bożego, tak mocno przyjęła do siebie Ducha Świętego, że poczęła za jego sprawą, poczęła Syna Bożego. Słowo Boże stało się w Maryi ciałem. I dokładnie tak samo jest z nami i takie ja mam doświadczenie wiary, kiedy idziemy za Maryją. Ona zawsze prowadzi nas do Chrystusa i można by to powtarzać do znudzenia, bo wydaje się, że jest to sprawa oczywista, ale nie dla każdego. Jak się okazuje, nawet niektórzy katolicy odrzucają kult Maryi z różnych powodów. Często podają jako główny powód to, że karmią się Słowem Bożym i Słowo Boże im wystarczy. I to jest świetne, to jest super, super w znaczeniu, że karmią się Słowem Bożym. Oczywiście, że tak. Ale zauważmy, że w czasie Różańca Świętego rozważamy Słowo Boże. Jest to najbardziej biblijna w znaczeniu powszechności modlitwa. Różaniec to modlitwa Słowem Bożym, nie ludzkim słowem, nie moim spontanicznym słowem, które rzeczywiście też jest ważne, bo ważne jest, aby w relacji, którą jest wiara, relacji ja-Bóg, która opiera się na zaufaniu, czyli ciągłym ufaniu Bogu, na tej, aby w tej intymnej relacji kontaktować się z Bogiem, rozmawiać z Bogiem za pomocą tak zwanych własnych słów, prawda, spontanicznych, wyrażać swoje emocje, swoje uczucia, po prostu najzwyklej w świecie z Bogiem rozmawiać i przekazywać Mu to, czym żyjemy i czym chcemy się z Nim podzielić. Ale jest to subiektywne spojrzenie na modlitwę, ponieważ Tym, co ma nas najbardziej budować wewnętrznie, jest Słowo Boże. A zatem różaniec jest jak najbardziej obiektywną modlitwą, ponieważ posługujemy się Słowem Bożym. Dlaczego Słowem Bożym? Jest to bardzo proste, niejednokrotnie o tym mówiłem. Modlitwa Ojcze Nasz, która pojawia się przy każdym dziesiątku Różańca Świętego, to są to słowa, których swoich uczniów nauczył Chrystus. A więc jest to modlitwa Chrystusowa, modlitwa, która pochodzi bezpośrednio od Boga. Modlitwa Zdrowaś Maryjo. Jest to modlitwa, której słowa pochodzą od Archanioła Gabriela, który przybył do Maryi i zwrócił się do niej słowami: Ave Maria, zdrowaś Maryjo, pełna łaski, kecharitomene. W Septuagincie w języku greckim oznacza to pełną łaski. Jest to imię własne Maryi, ponieważ Maryja jest przepełniona obecnością Ducha Świętego i nie może niczego innego nam dawać, jak tylko Chrystusa, bo jest wypełniona łaską Bożą i tam nic więcej od niej się nie zmieści. Jest pełna nie siebie, ale jest pełna Bożej obecności, pełna łaski. I w modlitwie Zdrowaś Maryjo pojawiają się słowa świętej Elżbiety, kiedy to Maryja dowiedziała się od Archanioła Gabriela, że pocznie za sprawą Ducha Świętego. Pobiegła czym prędzej do świętej Elżbiety ponad sto pięćdziesiąt kilometrów w góry, aby się z nią tą radosną nowiną podzielić. I dlatego też w modlitwie Zdrowaś Maryjo mamy zarówno słowa, które pochodzą od Archanioła Gabriela, a wiemy, że aniołami, archaniołami posługuje się sam Bóg, a zatem są to znowu słowa pochodzące bezpośrednio od Boga, słowa jak najbardziej biblijne, i słowa świętej Elżbiety: błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego. I ostatnia część różańca w znaczeniu każdej dziesiątki różańca to jest chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, oddanie chwały Trójcy Świętej, a zatem powołanie się na najwyższy duchowy autorytet. Powołanie się na Boga Ojca, który stworzył, na Chrystusa, który zbawił, i na Ducha Świętego, który nas uświęca. I teraz po tym wprowadzeniu, które trwało już kilka minut, chcę Wam powiedzieć, w jaki sposób mnie Maryja doprowadziła do Słowa Bożego w znaczeniu do codziennego czytania Pisma Świętego. My, katolicy, możemy mieć taki problem z Pismem Świętym, a szczególnie ci, którzy być może studiowali teologię, którzy studiowali Pismo Święte, że Biblia, wolę okre- używać określenia Pismo Święte, bo Biblia jest jednak Terminem bardziej świeckim oznacza po prostu biblios, czyli księgi. Pismo Święte nam katolikom może się po prostu, że tak powiem brzydko, a może i ładnie, przejeść. Możemy się nim znudzić, ciągle do niego sięgając, słysząc Słowo Boże w czasie mszy świętej, słysząc Słowo Boże w czasie różnych liturgii. I możemy mieć jako katolicy problem z czytaniem Pisma Świętego, nie usprawiedliwiam tego, tylko mówię, jak to było u mnie, że Pismo Święte po prostu już nas niczym nie jest w stanie zaskoczyć. Ale nie, dynamika duchowości maryjnej jest taka, że Maryja jako kobieta, a wiemy, że kobiety mają w sobie ogromną tajemnicę, która wyraża się na przykład przez intuicję kobiecą i dlatego też święty Augustyn mawiał, że kobieta jest wyżej od mężczyzn, że łączy świat mężczyzn, świat materialny, świat cielesny, świat ten nasz zewnętrzny ze światem duchowym. Kobieta według świętego Augustyna jest między mężczyznami a aniołami. Maryja jako kobieta prowadzi nas do Chrystusa drogami bardzo niekonwencjonalnymi, można powiedzieć, że indywidualizuje ścieżkę, którą prowadzi nas, każdego z nas do Boga, mając na uwadze właśnie nasze życie wewnętrzne, nasze indywidualne zdolności, słabości, nasz codzienny, duchowy trud. Jeżeli oddajemy się Maryi, to bezpośrednio oddajemy się Chrystusowi, bo ona nie jest w stanie nic zatrzymać dla siebie, tak samo jak nie była w stanie swojego życia dla siebie zatrzymać, ale oddała je Bogu, kiedy zdecydowała się, że rzeczywiście pocznie za sprawą Ducha Świętego, chociaż jak odrzekła, nie zna przecież męża. Maryja prowadzi nas tymi niekonwencjonalnymi drogami do nieba, abyśmy wcześniej, zanim tam dotrzemy, poznali Boga przez Słowo Boże. Jak to było ze mną? Zacząłem częściej czytać Pismo Święte, dużo częściej, po mojej pierwszej pielgrzymce do Medjugorie. Już w Medjugorie odkrywałem w sobie pragnienie częstszego sięgania po Pismo Święte, szukania czegoś, co będzie odpowiedzią na moje codzienne pytania, troski, a także i radości. I podczas mojej pierwszej pielgrzymki do Medjugorie Maryja posłużyła się tym, co faceci lubią, to znaczy Maryja zna każdego z nas doskonale. Oczywiście nie tak doskonale jak Bóg, ponieważ Maryja nie jest Bogiem, natomiast jeżeli my się jej oddajemy, to ona jest w stanie tak blisko podprowadzić nas do Chrystusa, aby On nas przenikał. A Bóg dzieli się wszystkim, co otrzymuje, z nią, ponieważ w niej się zakochał, ona jest piękną kecharitomene pełną łaski. Maryja jako kobieta dokładnie wie, że faceci lubią gadżety, nie ma co ukrywać. Lubimy gadżety, rzeczywiście tak jest. I pod właściwie ostatniego dnia mojej pierwszej pielgrzymki do Medjugorie poszedłem do jednej z księgarni szukać Pisma Świętego, takiego wyjątkowego, i wpadłem na pomysł, że kupię sobie Pismo Święte w języku włoskim. Tak stwierdziłem, że to będzie ciekawe porównywać tłumaczenie polskie z tłumaczeniem włoskim. Zacząłem rzeczywiście Pismo Święte, kiedy wróciłem z Medjugorie z tejże pierwszej pielgrzymki, czytać w języku greckim, w języku greckim, w języku włoskim, psalmy w języku włoskim, porównując je z psalmami w języku polskim. I to już spowodowało, że częściej sięgałem po Pismo Święte. Maryja po pierwszej pielgrzymce do Medjugorie bardzo blisko podprowadziła mnie do Słowa Bożego, bo przecież różaniec jest modlitwą Słowem Bożym. Kolejne pielgrzymki do Medjugorie w tym roku odbyłem takie dwie. W czasie wakacji pojechał z nami ksiądz Dawid z Torunia, który jeśli to ogląda, bardzo serdecznie go pozdrawiam, który miał przy sobie Pismo Święte, o którym słyszałem, ale którego nigdy nie czytałem. Biblię pierwszego Kościoła z tłumaczenia Septuaginty. Pamiętam, jak ksiądz Dawid podczas jednej z konferencji przeczytał nam przypowieść o marnotrawnym synu i tam bardzo wybrzmiały te różnice w tłumaczeniu Pisma Świętego w wersji Biblii Tysiąclecia, a Biblii pierwszego Kościoła. I wtedy stwierdziłem, że coś w tym Piśmie Świętym w tłumaczeniu pier- Biblii pierwszego Kościoła jest wyjątkowego. I przez całą konferencję myślałem, cóż to jest za Biblia, cóż to jest za tłumaczenie. Nie wiedziałem, że jest to tłumaczenie pierwszego Kościoła. Chciałem po prostu sprawdzić, sprawdzić po konferencji jak najszybciej, gdzie takie Pismo Święte można kupić. I pamiętam, że ksiądz Dawid po konferencji poprosił mnie, żebym Pismo Święte wziął i przyniósł mu gdzieś tam, przeniósł i tak dalej. I miałem okazję, aby sobie spojrzeć, jakie jest to wydawnictwo. I kiedy wróciłem z Medjugorie do Polski, pierwszą rzeczą, którą uczyniłem, było zamówienie sobie Biblii w tłumaczeniu pierwszego Kościoła, wydawnictwa Vocatio. Zresztą to wydanie Biblii otrzymało wiele nagród. Biblia pierwszego Kościoła jest wydana nie tylko przepięknie, ale też bardzo praktycznie w tej wersji, którą ja mam. Można po prostu sobie tutaj, prawda, zapiąć ekspres i ekspres, ekspres i nosić ją ze sobą i czytać, i czytać, i czytać. I właśnie po drugiej i po trzeciej mojej pielgrzymce do Medjugorie zacząłem codziennie czytać Pismo Święte. Właśnie dzięki temu, że Maryja posłużyła się tym, co faceci lubią najbardziej. To znaczy podsunęła mi Pismo Święte jako swego rodzaju gadżet. I to nie chodzi o to, że Maryja posłużyła się jakąś ściemą, że zakombinowała. Nie, po prostu Bóg doskonale wie, w jaki sposób do nas dotrzeć i posyła Maryję, która jako kobieta jest w stanie to zrobić bardzo subtelnie.
I wydarzyło się to w moim życiu bardzo subtelnie. Właśnie dzięki Maryi, dzięki pielgrzymce jednej, drugiej, trzeciej do Medjugorie zacząłem codziennie czytać Pismo Święte. A nie zacząłbym codziennie czytać Pismo Święte, gdybym wcześniej nie zaczął się modlić Różańcem Świętym. A Różaniec Święty jest najbardziej biblijną modlitwą w znaczeniu jej powszechności i każdego z Was zachęcam, że nawet jeśli ten Różaniec Święty idzie nam ciężko, jeżeli mamy wiele rozproszeń, to to wszystko oddajmy Bogu, ponieważ te rozproszenia również mogą być formą, formą modlitwy. Treścią modlitwy jest życie Chrystusa, bo przecież w różańcu rozważamy życie Chrystusa. Natomiast forma tej modlitwy może być skupiona, może być również rozproszona, co to nie oznacza, że mamy nie pracować nad swoimi rozproszeniami, ale żebyśmy nie ulegali pokusie, że skoro ciężko jest nam się modlić na różańcu i towarzyszy nam wiele rozproszeń, to różaniec nie jest dla mnie. Nie, to jest pokusa, powiem wprost, szatańska. Diabeł dokładnie wie, że różaniec święty jest modlitwą biblijną, że Maryja zawsze prowadzi nas do Chrystusa, że modląc się różańcem świętym modlimy się Słowem Bożym, że im bliżej jesteśmy Maryi, tym bliżej jesteśmy Chrystusa. Im bliżej jesteśmy Różańca Świętego, tym bliżej jesteśmy Pisma Świętego. I tym bliżej jesteśmy karmienia się Słowem Bożym na co dzień. I na koniec taka moja refleksja, że kto wie, czy nie właśnie Różaniec Święty jako modlitwa biblijna jest tym, co powinniśmy proponować w czasie spotkań, to będzie mocne i dość paradoksalne, ekumenicznych. Kto wie, czy nie będzie tak, że ekumenizm, którego celem jest zjednoczenie wszystkich chrześcijan wokół Trójcy Świętej, ogarnie serca wszystkich nas, wszystkich chrześcijan, katolików, protestantów i tych wszystkich rozłamów, które tam Marcin Luter naczynił i jego uczniowie. Kto wie, czy ekumenizm się nie rozwinie tylko wtedy, kiedy wspólnie na spotkaniach ekumenicznych zaczniemy modlić się Różańcem Świętym. Ponieważ, powtórzę raz jeszcze, modlitwa różańcowa jest modlitwą Słowem Bożym. W różańcu nie ma żadnych ludzkich słów. To moja krótka refleksja i świadectwo na temat tego, w jaki sposób Maryja przez codzienną modlitwę różańcową, która lepiej bądź gorzej mi szła i do tej pory idzie, doprowadziła mnie, nie powiem, że ostatecznie, ale w tym momencie mojego rozwoju duchowego w jakiś sposób ostatecznie, do codziennego czytania Pisma Świętego. Jedna uwaga na koniec, jeżeli chcecie czytać Pismo Święte i nie wiecie jak zacząć, To odwołam się do słów jednego z moich wykładowców biblistyki, wykładowców Starego Testamentu, który mówił: jeżeli chcesz zacząć czytać Pismo Święte, zacznij od czytania Ewangelii według świętego Łukasza, ponieważ jest napisana najpiękniejszym językiem pod względem literackim. Święty Łukasz był z wykształcenia lekarzem, z pasji historykiem, posługiwał się Greką, pisał do niewierzących, w związku z tym pisał pięknym językiem. Ewangelia według świętego Łukasza jest napisana od strony literackiej przepięknie, a zatem zacznij czytać Pismo Święte, sięgając najpierw do Ewangelii według świętego Łukasza, a później do Dziejów Apostolskich i wróć do Księgi Rodzaju i zacznij czytać Pismo Święte od początku. A później dopiero Maryja, a przez Maryję Bóg wskaże Ci, co masz dalej robić. Słowo Boże, sakramenty święte, nauka Kościoła katolickiego. Różaniec święty, adoracja Najświętszego Sakramentu. Tylko tyle, albo aż tyle, natomiast wiem i jestem przekonany i mam pewność potwierdzoną moim świadectwem wiary, że właśnie te pięć elementów, które wymieniłem, budują moje życie duchowe. I nie wiem, w jak wielkim dole czy rowie moralnym, bagnie moralnym leżałbym dzisiaj, gdyby nie to, że Maryja przez, przez Różaniec Święty doprowadziła mnie do całej Trójcy Świętej i doprowadziła mnie do Słowa Bożego. Dziękuję Wam za Waszą obecność na kanale. Jako bardzo ważną lekturę proponuję Wam w Szkole Maryi Różaniec z Wenantym Katarzyńcem autorstwa Tomasza Terlikowskiego. Bardzo pożyteczna lektura, krótka. Kwintesencja duchowości maryjnej, kwintesencja duchowości Różańca Świętego. Proponuję Wam jak najbardziej świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort, Przedziwny sekret Różańca Świętego oraz Różaniec, potężna broń na trudne czasy. Te i inne pozycje znajdziecie w sklepiku Moc w Słabości w w w kropka moc słabości kropka p l. Widzimy się najpóźniej w niebie. A zatem wyrażę raz jeszcze tą naszą wspólną nadzieję. Do zobaczenia najpóźniej w niebie. Cześć, hej, szczęść Boże.